Witajcie na moim kanale. Dzisiejszym tematem naprawy będą dwa samochody B M W E trzydzieści sześć z silnikami dwa osiem. Stała się rzecz niebywała, która tak naprawdę nie zdarza się w jednym warsztacie. Zgłosili się do mnie, e, klienci, którzy chcą wymienić, e, skrzynię biegów. Jeden chce mieć manual, a drugi chce mieć automat. E, Pierwszy zadzwonił ten, który jeździ kabrioletem, y, i ma skrzynię manualną. Oryginalnie ten samochód był w automacie i chce wrócić do oryginału, gdyż, y, samochód jest w pięknym stanie. Y, niechętnie chciałem to zrobić, ponieważ nie chciało mi się szukać części na rynku, więc troszeczkę go zbywałem. Ale nagle zadzwonił telefon i zgłosił się klient, który chce mieć skrzynię manualną, a ma automat. Yy, nic innego nie pozostało, yy, jak zgłosić się, yy, telefonicznie do klienta tego od kabrioleta. Zostali umówieni, dzisiaj zaczynamy działać.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Słabo odpala, ale to nie jest nic wspólnego z tym swapem, który robiliśmy. Wyczyścimy błędy i zobaczymy, czy to się pojawi z powrotem. No i jest ewidentnie błąd położenia czujnika wałka rozrządu, więc to jest na sto procent do wymiany. No i dotarliśmy do finiszu swapów, czyli wymiany tych skrzyń biegów w E trzydzieści sześć. W każdym razie kabriolet dwa tygodnie temu już pojechał, dawno o nim zapomnieliśmy. Tam poszło wszystko gładziutko. Były jakieś tam problemy?
W żadnym w zasadzie, no. Poszło tak elegancko, że no...
No tylko kalibrację kierownicy musieliśmy zrobić. Po, po...
Dokładnie, no i pozamiatane.
No dobra, ale chcę wam omówić tutaj, co tu się wydarzyło. No tyle rzeczy. Klient do tego wszystkiego nam po prostu zrobił listę dodatkowych historii. W każdym razie tak, robiliśmy swap hamulców. Z trzysta trzydzieści są założone hamulce. Jest założona szpera, którą przywiózł klient. Dodatkowo była urwana śruba, więc musieliśmy ją wywiercić. A, zamontowanie w ogóle grzanych foteli sobie zażyczył. Co tam było z tymi fotelami?
Znaczy w sensie zrobiliśmy tak jakby dokładkę mat, tak? Bo były fotele po prostu niepodgrzewane, a dołożyliśmy po prostu maty grzewcze plus y, dodatkowy moduł sterujący fotelami, z, y, oczywiście z termostatem, tak? Żeby miał możliwość sterowania sobie y, siłą grzania plus automatycznego wyłączenia po odpowiedniej sile nagrzania, tak? Jak za mocno dogrzewało, no to już wyłączał.
No tak, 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 tak.
No.
No oczywiście fotele oprócz tego pojechały do y, tapicera, bo tam gąbki były uszkodzone, ale wszystko udało się złożyć i działa.
Później co tam robiliśmy? A, jeszcze uszczelki szyb, bo wszystko miał powyrywane, kiedyś ktoś źle tam wyregulował, szyby źle się zamykały, więc z tym walczyliśmy. Short shifter jest założony, miał pęknięte sprężyny w tylnym zawieszeniu, zostały wymienione. Robimy właśnie teraz pełny serwis, czyli wymiana oleju i filtrów. No, oprócz tego, tak jak już wcześniej widzieliście, diagnostyka była robiona i był uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu. To też wymieniliśmy. Jak auto w ogóle jeździ, bo ty byłeś na próbie?
No auto oczywiście od razu zyskało taką moc i po prostu dynamikę jazdy, no zero żadnych jakichś tam...
A skrzynia biegów, to wszystko działa?
Płynnie, ładnie biegi wchodzą, naprawdę no jest rewelacja po tych modyfikacjach.
No i super. A największą bolączką w tym aucie, dlatego tak się przedłużyła naprawa, nie mogliśmy dojść do ładu z A B S-em. Świecił się A B S na stałe permanentnie i oczywiście kontrola trakcji. Jak z tym sobie poradziłeś?
No po wielu godzinach żmudnej pracy, szukania przyczyny, co to może być tak naprawdę, no, że tak powiem, znalazłem usterkę, którą szybciutko potem naprawiłem, no i samochód działa. Okazało się, że kondensatory w, właśnie w sterowniku A B S-u straciły po prostu w sobie prąd. Całkowicie się rozładowały, nie podtrzymują w ogóle i za każdym razem, gdy chcieliśmy diagnozować auto, tak, nawet yy, przez program, przez komputer, on w ogóle nie czytał, tak, tego sterownika fizycznie, nie widział go.
Czyli nie podtrzymywało tego napięcia? No na czerwono był, tak jakby jego nie było, nie?
Dokładnie. Po prostu go nie widział, no i, no i po prostu no nie było możliwości, żeby ten A B S i kontrola trakcji działały w ogóle w jakikolwiek sposób, czy to delikatnie, tak, czy w ogóle nie było żadnego tutaj oznak życia z tego, z tego sterownika, ale po prostu po delikatnej modyfikacji wiązki elektrycznej, że tak powiem, powróceniu z powrotem do oryginału, ale przez moją, że tak powiem, ingerencję w tą wiązkę, no odzyskał po prostu wszystkie te yy, diagnostyka, już pełna diagnostyka.
No tak. I diagnostyka jest pełna.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient.
Także temat swapów zakończony. Klientom życzę radość z jazdy. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.